Ladies and gentlemen, welcome to boluśowo V7, a z tej strony MafiaSolec oczywiście i kochani, witam was w Farming Simulator 2015. Jak już możecie zauważyć na swoich ekranach, kamera jest gdzie indziej, jest nowa ramka, jest tablica, jest wszystko i są żniwa. A w tle dzisiaj ze mną będzie Arek.
Siemaneczko, z tej strony Dead Driver.
No właśnie, bo tak Arek to tak, ja będę mówił tak Arek, bo po imieniu, bo jakoś mi to łatwiej wymówić. Zapraszam oczywiście do Drivera na Facebooka, link macie w opisie. To jest właśnie ten kolega, który pomógł mi zrobić opryskiwacze, ale też szykuje bardzo wiele niespodzianek na tą właśnie serię, która no naprawdę rozwinie się i to nieźle, jak tylko będą pieniądze, ale pieniądze to będą spokojnie, także my ruszamy sobie teraz od razu na żniwa. Jak widzicie, już kasa jest normalnie przyszykowana, tak jak wtedy. Przepraszam za poprzedni odcinek, ale niestety nie ogarnąłem tego, bo przygotowywałem serwer. Tam już widzicie, zestaw czeka. A! Bizon! To mi się podoba. Ogólnie to dźwięki na razie na 20, ale jak jedziemy w pole, uwierzcie, że będę musiał je ściszyć na 10, bo jest jakaś masakra w Bizonie. A ty, Arek, powiedz, co tam robisz, bo wiem, że już coś szykujesz.
Ogólnie teraz siedzę nad wałem. Wałem takim.
Powiem wam, że kurde, kozacko to będzie wyglądało. Mamy tyle maszyn, naprawdę tyle maszyn. Jak widzieliście już tam na Facebooku pojawiła się fotka z Amazonki. Udało mi się znaleźć coś z Super New Hollanda. Wkurza mnie jedynie, że te bizony tak szybko hamują. Ale co zrobisz?
<laughs>
Nic nie zrobisz. Ogólnie to tak, wszystko tniemy na słomę, bo pieniądze nam są potrzebne. Czekajcie, tu muszę rozkminić.
Trzeba mieć co w piecu palić.
O! Jak jest piec, są pieniądze, jest czym palić, tak? Nie ma się co zastanawiać. Ogólnie mam ten stary mikrofon, Bronczek stwierdził, że mnie lepiej w nim słychać, Arek też. Ten jest super, bo mogę sobie, widzicie, wziąłem obrączkę i zrobimy jakiś The Voice of Poland, czy coś w tym stylu. Kurna, widzowie, widzicie sami, co tutaj się dzieje, nie? O!
Ja nie widzę.
Poszły motowidła w chuj. Dobra, opuszczamy sobie.
Tym z rury przód do góry.
Oczywiście, dokładnie tak samo jak mówisz. Dobra. Ustawimy sobie jakąś wysokość, żeby nie było za nisko strasznie. Ale fajnie to wygląda, nie? Idealne animacje wciągania header. Kurczę, nie widzę, jak tam u mnie jest ze słomą. Chybo! No nie widać. Czekaj, czekajcie. <gasps> Sieczka mnie się włączyła.
U matko boska.
A teraz będzie dobrze?
Ty, bo ja wyłączył mucarnię przez przypadek.
No to wiesz, te bizony to awaryjne to...
Kurna ciot, czekajcie, czekajcie, a ja to rozkminię, tak? Potrzebuję... Czekajcie, ja to zaraz ustawię, musi tu być ładnie, bo nie, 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 nie sieczka. O, było.
Było, było, było.
Czekajcie, czekajcie, moment, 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 ja to rozkminię zaraz. No nie chcę tego.
Wiesz, to stary złom to jest Z050.
Ty! Co jest? Czemu mi na słomę nie robisz? Włącz pokos słomy. Przez chwilę niby chcę zrobić słomę. Nie mów, że trzeba...
Adam paski poprzerywał.
Aha, dobra, poczekaj. Złóż sieczkarnię. Aha, jej nie widać niestety, ona... Zdejmij... Aha, tu <clears throat> wszystko jest zdejmij osłonę. Aha, dobra. Nie wiedziałem, że tak jest to zrobione. I pomyślę, że teraz powinno być już ok. Czekajcie, pojedziemy kawałek do przodu. O! Jest już idealo. Zobaczcie, tu jest nowa słoma wgrana. Ale ładnie wygląda. Naprawdę ładnie wygląda, postarałem się. Ale to wiecie, wszystko dla was. Dla siebie też to dużo robię, bo lubię nagrywać z tego serię. I mówię, no, tablica, jak widzicie, co chwilę zmieniają się różne rzeczy, które ogólnie one będą raczej ze wszystkich odcinków, bo tak mi prawdopodobnie będzie sumowała gra, bo już nie będę, przepraszam, ale nie będę się bawił w to wszystko, ile mi w poprzednim odcinku, wiecie, odejmowanie, dodawanie, to nie są moje mocne strony, także nie będę się z tym bawił, będę, wiecie, cały czas zmieniał te liczby, także po całym sezonie dopiero sobie to zerujemy, czy coś w tym stylu, jakieś podsumowanie się zrobi. Myślę, że fajnie będzie to jak na razie wyglądało. Musimy tu się przeciąć przez środek niestety, bo nie wiem, jak ja mam to pole ciąć. Wybrałem sobie znów trudne pole do odcinka, ale myślę, że najfajniej ono tutaj będzie wyglądało. Kurczę, jak sami widzicie, dość ładnie sypie. Mamy już 50%, to na 200, a nie przejechaliśmy nawet w jedną stronę. Co jeśli chodzi o zakupy, tak jak widzicie tam po prawej stronie, najprawdopodobniej za pierwszą kasę, jaką będziemy tylko mieli, lecimy sobie po przyczepkę Metal Techu. Sześciotonowa, bardzo podobna do tej, którą mam pronarkę, także idealnie dwie będą pasować, że wiecie, to odwożenie zboża wszystko trwało dość szybko, później wywożenie na skup. Szkoda, że nie mogę, a nie, nawet widzę, chyba trochę krzywo pojechałem, ale nie tak źle. Piszcie też od razu w komentarzach, kochani, czy ta kamerka ma tak zostać, czy też nie, bo to do was się tak udzielę, chciałem, wiecie, coś jak już miałem zmieniać to wszystko. Myślę, że ramka wam się podoba. Kurde, te okulary mi teraz tak spadają z nosa. Jak mówisz, ile tak mniej więcej zejdzie ci nad zrobieniem takiego jednego wału?
Wału?
Właśnie dodaję mu brudzenie i sprawdzę, czy działa.
<laughs> No to kurde, jak widzicie tutaj FS-a 13 może uda nam się zrobić nawet w 2 dni całego. Nie no, żartuję. Teraz akurat wały i takie różne te, to tak chyba szybka sprawa, nie? Tak jak się nawet...
Aha, tylko mówię, on ma tak, ten wał, który teraz przerabiam, ma tak nawalone w XML-u, czyli takim pliku odpowiedzialnym za wszystko, że nie wiem, czy to będzie działało, ale zobaczymy.
No. Damy radę. Ogólnie, kochani, jak widzieliście, mamy też drugi opryskiwacz przerobiony u Bronczusia na odcinku, jest oczywiście też zapraszam. Polski, zawieszany 400 litrów. No idealne, powiem tak, wreszcie coś jest, znaczy możemy sobie pograć. Tak mi się to podoba. Masakra. Czekajcie, tu na drogę sobie wyjadę. Boję się, że coś jest za mną, ale chyba nie. Nic nie uderzyłem, mam taką nadzieję. Na lusterka patrzę. Jakaś tu tylko była. Trochę nie ogarniam tego, poczekajcie. Podnoszenia, opuszczania. O. Będę sobie opuszczał na klawisz, bo szybciej jest. Na myszkę niestety nie mam zmiennego DPI w niej. I będę sobie tylko dostosowywał wysokość motowideł, bo jest szybciej. Mam nadzieję, że gra nie jest za głośno. Ja postaram się jakoś troszeczkę ciszej, troszeczkę głośniej mówić. I ogólnie mamy 90 już procent. Także nie będę się domłacał do końca.
A i on ładnie będzie wyglądał, jak się ubrudzi.
Mówisz?
Aha. Szczególnie te koła. Ej, tak fajnie to brudzenie jest w tych rowkach w kołach, nie?
Nagrywam, jak coś to cicho. Dobra. Lecimy sobie po Zetorka teraz. O, mamy Zetorka przyszykowanego, burty założone. Także mówię, z dwoma przyczepkami fajnie by sobie pomykał. Teraz pewnie dość cicho słychać Zetor, a może i nie będzie tak cicho. Dobra, lecimy w tą stronę. Jak widzieliście już w poprzednim odcinku, mówiłem, że trochę zmian przeszła ta mapa. Pokażę wam je na pewno w odcinku oprowadzającym, po już normalnej takiej serii. Czekajcie, ja nie wjadę, hamuluj, a żem przyjebał. Pojedziemy sobie tą drogą.
Pourywał łośkę.
No, dokładnie, skąd wiedziałeś? Tak uderzyłem, że prawdopodobnie urwałbym ośkę z przodu.
<laughs>
No i od razu sobie tam w koszty wpiszę 5 zł, bo to na farbę. Nie no, ogólnie postaram się...
To jest amelinium.
<laughs> Tego nie pomalujesz. Tak jak właśnie tego wału, mam nadzieję, że go uda się go właśnie przerobić, bo tam troszkę ma pańcowatą teksturę, jakbym to tak powiedział po swojemu.
Nie pomyl. Farbę amelinową. No.
Ale tutaj jest, kurde, kozacko.
Zdecydowanie.
Nie no, dwie przyczepy fajnie by było ściągać z pola. O, ta słoma o wiele ładniej wygląda niż te duże płaty.
No.
Idziemy do Bizona. Nie wiem, ile ten odcinek będzie miał minut, postaram się z 25 może nawet. Nie wiem, kochani, ile mi to wytrzyma. Czekajcie, znowu litania. Aha, dobra, musiałem. Sypiem. Sypię.
Dodaj gazu, nie, dodaj gazu, dodaj gazu, stary, tylko spokojnie. O, nie no, o, patrzcie, teraz jak szybko wysypuje.
<laughs> Ej.
O to mi chodziło.
Ja jak robiłem edit Bizona, to tak napisałem, nie? Żeby jak dodajesz gazu, to ci tak wyskakuje.
Ale to, no, to jest dobre, fajnie. Ej, te przyczepy są kozackie, nie? Jak będę miał już dwie, to luz. W następnej kolejności, jak sami widzicie, jest New Holland. Miało być coś mniejszego, tak? Ale tak to ta seria by tak nieskończenie trwała. Wiecie, jak już kupię ciągnik, no to ten ciągnik raczej bardzo długo pochodzi i prawdopodobnie na tej serii może będą ze 3 ciągniki tylko. Już pierwszy jest New Hollanda, drugi też ciemny New Hollanda, taki z 200, 270 koni nawet może. Coś w tym stylu. Czekajcie, teraz to zastanawiam się, nie, ja będę musiał wyjść niestety. Bo będę niestety musiał jeździć sobie.
Ja za chwilę wapysuję.
O, no to super, ja już się cieszę.
Także...
Po wale bierze się za agregat, nie?
Za agregat, tak.
No, agregacik nam się przyda i taki dość fajny, 4 metry. Idealny będzie.
4,20.
O, no. Idealny będzie na tą serię.
To tak jak bizon bierze, nie? Jak bizon bierze kosą.
No, no, no. No. Trójka poszedł w pole. Dobra. Mucimy. Ej, nie, mam nadzieję, że ten bizon naprawdę fajnie wygląda, jak na pierwszy kombajn tej serii. Powiem wam, że sporo mi zeszło z ramką, bo jak widzicie, jest to właśnie ten bizon. Jest na tej ramce również Lexion, który właśnie, na którym skończę tą serię.
A, zaraz, to ty czekaj, ty masz Z0567, tak?
No.
A ja myślałem, że 50.
Czekaj, ja tu ogólnie nie będę, bo nie chcę się wtopić.
Zwykły.
Przy błocie wymuciłem troszeczkę. Później przyjdę kosą. Wiecie, tu się nic nie zmarnuje, ja to wezmę sąsiadowi sprzedam, on do kur chciał. Także spokojnie. Tu ogarniam. Kiedyś pamiętam, tylko się bawiłem na klawiszach, na headerze. Teraz już niestety nie jest tak kolorowo. Ciekawe, jak tam pokos mi leci. A, pięknie. Jak podoba wam się pokos, napisz w komentarzu. Podoba mi się pokos, like w górę.
<laughs> Like, kurde.
To się na pewno zmotywuje. O, tutaj sobie wytniemy akurat ten zakamarek taki. Później już będziemy w kwadracie sobie wycinać. Także poleci. A, tu nawet wiecie co? A ja to zrobię. Ja to po swojemu teraz zrobię. Czekajcie. A! Żem burżuazję zastosował. Poczekamy, aż wiecie, tam mi z tyłu wszystko wyleci z mucarni.
O Boże. Jest. O Boże.
Działa?
Stoi, ale nie wiem, czy będzie działał, nie? Ale jest, widzę go. Jest, podeszłem do niego, nie baguje gry.
O.
Momencik.
A to takie, nie? Dla mnie też to była frajda. Pamiętam, jak pierwsze swoje mapy robiłem. Powiem ci, zanim to wszystko tak się nauczyłem tego robić, tak? To zeszło czasu i tak później, kurde, wiecie, zrobiłem tą mapę.
Nowe skitu, nie?
Dużo było tak, że miały błędy po prostu i niestety je szybko traciłem. Później się dopiero nauczyłem, żeby te błędy się jakoś naprawiać. I też takie było, kurde, wszedłem do gry, o jest, działa, super, wow. <laughs> I tak o, nie dziwię się Arkowi.
<laughs>
Powiedz mi, a ty długo się już zajmujesz przerabianiem?
O, z pół roku będzie.
O, no to powiem ci, że ładnie sobie radzi, jeśli jesteś samoukiem. Zresztą tak jak samo jak ja z mapami. Może na początku obejrzałem ze dwa poradniki.
Ale go nosi, ale go nosi.
Nosi.
Ja.
Ciekawe, czy robi tą tą.
Zaraz.
Ale pięknie to wygląda. No. No ty, ja tak kochani liczę, nie? Że za to, że się tak teraz postarałem dla was, to 4000 lajków damy radę.
O Boże.
Damy radę, bo...
Jak go nosi? Ty, może ja napełnić go muszę? Jak on ma jak oprysk działać?
Co?
O Boże.
Nie no, weź nie przesadzaj, ty.
<laughs> Ale z lewa na prawo, nie? Chodzi.
I ogólnie 4000, ja wiem, tak wy super kochani jesteście.
Ale ma...
O, tu podnieś, bo tu trochę błoto poszło.
Kurde. Cały czas 11 z nim jedzie.
Jo?
No. Mówię, on coś ma...
Czekaj, tu muszę podnieść trochę, bo górka. Ale nie, no jakie żniwa, ty, aż mi się bizona nie chce sprzedawać, powiem wam tak, kochani. Miało być, a zresztą jak sami pamiętacie, miało być tak, że miał być kombajn jako mój pierwszy nabytek, ale tak sobie pomyślałem, że przecież tak. Muszę skończyć serię. I co, ja po serii tak pewnie prawdopodobnie zarobiłbym wcześniej na kombajn, jakbym nie chciał całego zboża. Także lipa trochę, bo bym zamroził, jak to by tak fachowo już nazwać jako ekonomista, zamroziłbym swoje środki pieniężne na cały rok, bo kupię kombajn, on będzie stał cały rok, tak? Na razie kukurydzy i tak nie ruszę, bo nie mam siewników, nie mam wszystkiego, on by stał cały rok dopiero na sezon. Tak sobie pomyślałem, że kupię sobie teraz właśnie ten sprzęt lepszy, czyli ciągnik, jakieś najwyżej usługi, coś takiego może jeszcze wymyślę do tej serii.
Ej.
I wtedy wiecie, no ciągnikiem to ja w polu porobię całą jesień, później te za słomę sobie ja to sprzedam, wszystko. Na pewno chcę kredyt na młodego rolnika wziąć, dlatego też pojawiła się ta tablica ogólnie na ten, o Jezu, koszty.
Ej.
No.
Bad news. Co za wiadomość.
Jaka?
Zgadnij.
Nie robi tego, tekstury posiewnej?
Nie. I rzuca nim z lewo na prawo.
<laughs> No dobra, a może coś się tam uda, może akurat, kurde, ciekawe czy to akurat dlatego, że to jest wina jego, czy...
Z lewej na prawo. Nie, mi się wydaje, że słuchaj, on ma coś w tym. Nie dość, że z XML-em, to jeszcze w modelu chyba kolizja jest ustawiona niżej niż koła.
Aha, no to też lipa. Znaczy to tak, ja nie grałem na nim, widziałem, no na zdjęciach ładnie wygląda, tak wiecie jak to na zdjęciach wszystko wygląda.
No, no, właśnie.
Wiesz co, ja go wezmę ogólnie, bo ja mam teraz tą 13 zainstalowaną wszystko, a sobie go wezmę na tą serię i tam sobie go kupię poza odcinkiem i sprawdzę go, czy jak on w ogóle chodzi.
No, no.
I ten, ale myślę, że tak jak, no.
Wiesz co? To ja, żeby nie marnować czasu, się biorę za agregat.
Weź się za agregat, to może jedna dobra wiadomość dzisiaj będzie was czekała. Kurde, tak sobie myślę. A, właśnie, kontynuowałem o tym. Będzie na pewno, będzie kredyt i kredyt będzie ten normalny, tam chyba można wziąć 100 tysięcy, tak? Albo 200 nawet. Ile można w farmingu wziąć?
200. 200.
200 tysięcy, no. To 200... Kurwa, dziot! Wy widzieliście to? Ja pierdzielę, skończyło 100% miałem, nie? Dostałem takiego speeda, że żem zgniótł ze 2,5 hektara. Dobra, poczekajcie, ja sobie tak ogólnie teraz wjadę tak.
O! To mi się podoba. Czyściutko jest w XML-u.
No i to dasz radę, teraz to ja wierzę.
Więc może... Nie, no kurde. To najlepiej ten mi wychodzi, tak mi się wydaje. Te kultywatory. No na przykład to talerzówka Unii, nie?
No to je... No.
Grałeś na niej. No, to jest spod moich rąk, że tak to nazwę. Co tam jeszcze?
No, tą talerzówkę, co ja mam na Boluśowie, tą co mamy na typowej, to wszystko jest, wiecie, no, przeteksturowane, porobione do 15. Wiecie przez kogo? To przez tego użytkownika, który właśnie teraz ze mną rozmawia.
Dokładnie.
Ja się tak cieszę, że normalnie kogoś wreszcie takiego znalazłem, kto mi trochę pomoże, jakby to umilić te moje serie, ale też i dla was trochę pomoże, bo brakuje tych polskich maszyn, wiecie, cały czas te zagraniczne, no ile można, tak? Ja tęskniłem za Polską, wróciłem dlatego do trzynastki.
Aha, i jeśli mogę coś powiedzieć, mam taką prośbę, ludzie.
No.
Teraz już, skoro już tyle lajków mi przybyło, za które dziękuję, ale błagam was, nie piszcie mi propozycji na mody. Ja i tak mam, słuchajcie, dużo roboty. Rozumiem, że no wielu modów brakuje w 15, ale ja też cudotwórcą nie jestem. Także też nie wszystko mi się uda przerobić. Staram się, ale jeśli dostaję, kurczę, 37 wiadomości, że zrób cyklopa, zrób widły, no to trochę to denerwuje.
No a teraz ja dodam coś od siebie i tak jak właśnie ty powiedziałeś, ja też proszę nie piszcie o Boluśowo, ja już wam mówiłem. Wiem, miała być na ferie, ale wiecie jak to jest z tym wszystkim. Nie było czasu kiedy tego zrobić, no narobiłem tej mapki się piekielnie dużo, ja dopiero ją skończyłem teraz, no jak widzicie przed poprzednim odcinkiem jest już dopięta na tip top, teraz już takie testy i wszystko już jest ok. Ale mówię, nie piszcie kiedy wyjdzie, bo sam nie wiem, chcę też sobie troszkę na niej pograć, no bo jednak troszkę pracy tutaj w nią włożyłem. Więc chcę sobie troszkę na niej pograć. I jak będzie, to będzie. Będę wam na pewno mówił, jak sami wiecie, troszkę zawsze wszystko z opóźnieniem wychodzi. Macie jeszcze typową, macie jeszcze inne mapy, pograjcie. Jak będzie boluśowo, to wtedy na pewno sobie pogracie. I jeśli chodzi o spamienie właśnie Warka, to nie spamcie, bo kochani, te mody, których brakuje, ja wiem doskonale, jakich mody brakują. Ja będę starał się i tyle, ile Arek będzie potrafił, tyle o Jezu, nie mogę znaleźć słowa, tyle dla was zrobimy i przerobimy tych modów, tak żeby było dobrze.
<laughs>
Tak jak pisaliście o Cyklopa, czy też o takie rzeczy, no niektórych rzeczy ciężko jest przerobić.
Do 15. W 13 już były błędy i ludzie mieli problem właśnie z cyklopem. Kurde, nie wiem jak to się stało, nie starczyło mi miejsca na dysku i tak sobie patrzę, nawijamy do was przez około 6-7 minut i tak patrzę, kurde, nagrywanie się wyłączyło, nie? Także skończyliśmy tam na cyklopie. Także kochani, nie wiem czy to będzie, bo to jest bardzo dużo pracy. Ciężko komuś by było w 13, jak już wiem z tego co były problemy, żeby to przerobić. W 15, jak ktoś dopiero będzie tworzył to od podstaw, to raczej to dopiero zrobi. Także Arek się już wziął za agregat przez ten czas, co my tam do was gadaliśmy, kamera mi się tylko nagrywała.
Goldfox to robi.
Agregat już teraz, co tam robisz przy nim?
Teraz zrobiłem brudzenie. Fajnie wygląda, tak te łapy bardziej są ubrudzone niż ta góra, czyli wiesz, od dołu.
No i mi się to podoba. Także
Wały są brudne.
to, co nam się uda, kochani, tak jak mówiłem, to co nam się uda, to postaramy się dla was zrobić, bo wiem ile mi rzeczy brakuje, naprawdę, wiem czego brakuje do FS-a. Także spokojnie, nie martwcie się, nie spamujcie, znów, jak widzicie, przyspieszył mi. Także no ja muszę terabajta dyska dokupić, wtedy będziemy mogli porozmawiać na temat dłuższych filmików. To ja teraz sobie podjadę teraz pod Zetorka. Biorę tą przyczepę, a żeśmy tu nakosili. Coś ciekawego żeśmy jeszcze opowiadali? Chyba nie.
No chyba nie.
Chyba nie, takie najważniejsze to tam o agregaciku, że jeszcze bardzo dużo modów dostał, bo są tam jakieś i gruberki, dostał dwa nawet, czy trzy.
Ługi.
Pługi, jest polski też fajny pod Zetora, jest też obrotówka, czwórka, fajna, taką pod moją serię, na to patrzę. Także kochani, nie martwcie się, będzie sporo tego, więcej informacji na pewno dostaniecie w niedługim czasie, wszystko będzie się na Facebooku, także lajkujcie, lajkujcie Arka. Będziecie mieli wszystko tak to pod ręką. Ja w ogóle wam dziękuję właśnie, że tak szybko wam się udało taką liczbę lajków wbić u niego.
Dokładnie, ja też dziękuję.
Kurde, myślę, że ta kamera, nie wiem czy to tak wypali, bo wiecie, raz się schylę, raz nie, ale może zobaczymy, bo ona ma bardzo, strasznie tak przybliża mnie, nie? I taki mały kąt padania jest. Także kochani, kończę ten odcinek, bo później zanim ja go wrzucę i wszystko wyrenderuję, to czasu mi pewnie sporo zejdzie. Także ja wam, kochani, bardzo dziękuję za uwagę. Liczę na te 4000 łapek w górę. Wpadajcie do Arka, wpadajcie do mnie na Facebooka. Następny odcinek pewnie żniwa, nie? Bo nie skończę raczej tak szybko żniw. Jeszcze sporo tego mi zostało. Szkoda, bo chciałem taki nawet ze 30-minutowy ten odcinek, ale jak mam to już łączyć i wszystko, to już wolę, bo nie wiem ile teraz tu mam tego miejsca, bo na szybko tylko dyski zmieniłem. Także co, ja wam dziękuję serdecznie za uwagę. Widzimy się coś koło środy. W poniedziałek prawdopodobnie 13 albo we wtorek. Także dzięki wielkie za uwagę. Do kolejnego odcineczka. Trzymajcie się, cześć!
Pozdro, cześć.